Witamy na pływalni Delfinek, obiekcie administrowanym przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łukowie. Zapraszamy do korzystania z basenu z wodospadem punktowym i płaszczowym, masażu wodnego, saun typu fińskiego, to jest suchych, z których można skorzystać po wcześniejszej rezerwacji dokonanej w recepcji pływalni. Kupując bilet na minimum sześćdziesiąt minut, dostajecie Państwo dodatkowe dziesięć minut na pobyt w szatni. W przypadku wydłużającego się czasu oczekiwania na rozliczenie pobytu na pływalni możecie Państwo zatrzymać czas, używając funkcji czas stop. Nad Państwa bezpieczeństwem cały czas będą czuwać ratownicy i pracownicy Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łukowie. Ze względu na zagrożenie epidemiczne związane z rozprzestrzenianiem się koronawirusa, na pływalni Delfinek zostały wprowadzone następujące zasady bezpieczeństwa. W przypadku gorączki, kaszlu i innych niepokojących objawów zabronione jest korzystanie z pływalni. Przy kasie może znajdować się jedna osoba. Należy zachować minimum półtora metra odległości między osobami znajdującymi się na terenie obiektu. Użytkownicy obiektu zobowiązani są dezynfekować ręce przy wejściu na pływalnię, w przebieralniach oraz w toaletach, a także zasłaniać usta i nos do momentu wejścia do strefy przebieralni. Usta i nos należy zasłonić także w przypadku kichania lub kaszlu. Przed wejściem do basenu należy bezwzględnie wziąć prysznic. W saunie mogą przebywać maksymalnie trzy osoby zamieszkujące we wspólnym gospodarstwie domowym lub maksymalnie dwie osoby nie będące członkami rodziny. Godziny funkcjonowania, aktualny cennik oraz regulamin obiektu dostępne są na stronie w w w kropka osir kropka lukow kropka p l oraz na recepcji pływalni. Zapraszamy do skorzystania z oferty przygotowanej przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łukowie.